Witam, dzień dobry. Oferuję do sprzedaży Forda Fusiona, odpowiednik europejskiego Forda Mondeo piątej generacji MK15. Auto, które sprzedaję, jest z roku 2019 z silnikiem dwulitrowym turbo, benzynka o mocy 240 koni, automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na cztery koła. Wersja sedan, bogato wyposażony, oryginalne titanium. Auto sprowadzone teraz z Niemiec, jeździło ostatnie 2-3 lata w Niemczech. Wcześniej pierwsze 2 lata jeździło w USA. Sprowadził sobie to żołnierz w Niemczech, stacjonujący w niemieckich jednostkach. Po sprowadzeniu z Niemiec, przepraszam, z USA do Niemiec, samochód miał szkodę. Zdjęcia dostępne w internecie. Był uszkodzony przód, ale nie jakoś dramatycznie, naprawdę. Odpalone były poduszki powietrzne. Jest to zrobione przez niemiecką firmę. Auto po tym zdarzeniu uzyskało niemieckie badanie techniczne TÜV. Mam ten dokument, za chwileczkę go pokażę. Miało 21 tysięcy kilometrów, także na terenie Niemiec samochód zrobił około 13 tysięcy kilometrów. W kraju jest ponad rok. Samochód jest w pełni sprawny. W oryginalnym lakierze, bez lewego przedniego błotnika i cieniowane częściowo drzwi kierowcy. Maska jest nowa, stąd cały samochód bez tych dwóch elementów to jest 80 do 100 mikronów. Felgi bardzo fajne, 19-calowe, oryginalne, praktycznie nowe opony zimowe Goodyeara. Nie mam letnich opon do niego. Samochód nie jest nigdzie powycierany, nie jest poobijany, nie jest porysowany, jest jak nowy, dotyczy to tak samo wnętrza. Przednie światła full LEDowe, automatyczne, również długie, z doświetlaniem zakrętów. Masa systemów wspomagania bezpieczeństwa jazdy, aktywny tempomat, radar, system wykrywający zmęczenie kierowcy, system wspomagający tam zachowanie odległości przed poprzedzającym pojazdem. Automatyczne wycieraczki, automatyczne światła, kamera cofania, system keyless, czyli bezkluczykowe otwieranie, zamykanie, odpalanie auta, możliwość tutaj zaszyfrowania dodatkowo dostępu do samochodu, pełna skórzana tapicerka, elektryczne fotele z pamięcią na przednich miejscach. No oczywiście elektryka lusterek, szyb, poduszka kolanowa, poduszki, co jest w Mondeo MK5, również w tylnych pasach bezpieczeństwa są. Samochód, podkreślam, ma w tej chwili 37 600 przebiegu. Kierownica to wszystko jest jak nowe. Fotele nigdzie nie mają wygnieć, przetarć, etc.
Przebieg wpisywany będzie na fakturę. Co tu mamy? Automatyczne światła, system utrzymania jazdy na pasie, manetki F1, komputer pokładowy tutaj do regulacji tego aktywnego radaru z ustawianiem odległości, dwufunkcyjny cyfrowy wyświetlacz na desce rozdzielczej, możliwość zaprogramowania dodatkowych przycisków do otwierania bram garażowych osiedlowych, elektryczny szyberdach, interfejs już w języku polskim, z nawigacją, z Bluetoothem, tu widziałem chyba Android Auto, Car Apple, możliwość pobierania z Forda ze strony internetowej jakichś aktualizacji, możliwość udostępnienia Wi-Fi, sterowania głosem, kamera cofania tył, start stop, łącze USB, nowy selektor do wyboru biegów automatycznej skrzyni biegów, podgrzewana przednia, tylna szyba, przednie fotele wentylowane i podgrzewane, prawa, lewa strona, klimatyzacja oczywiście dwustrefowa. Cóż tu więcej mogę powiedzieć? Lusterko samościemniające. Ok, przejdźmy dalej. Auto ma 37 tysięcy kilometrów przejechane. Fotele z tyłu dzielone, składane. Jest to wersja sedan. Samochód można oglądać w miejscowości Skrzeszew koło Legionowa, koło Wieliszewa, blisko Jeziora Zegrzyńskiego, 22 km na północ od Warszawy. Mieszkam, pracuję u siebie w domu bez komisu, więc kiedy życzycie sobie, jest możliwość obejrzenia samochodu, podjechania na stację kontroli także w weekend. Fotel pasażera również z elektryczną regulacją. Tutaj jest ten dokument, numer WIN-u samochodu. W Hamburgu w lutym 2021 roku samochód miał 20 138 km. Tak to wygląda. Całe badanie techniczne. Bez błędów. Czyli samochód uzyskał kolejne badanie techniczne, tak. Tutaj mam zdjęcie, jak to wyglądało w Niemczech, jak samochód był sprowadzony, jak był uszkodzony.
Silnik, a także numer VIN-u. Reasumując, Ford Fusion, czyli europejskie Mondeo MK5, 2019 rok, dwulitrowa benzyna, 240 koni z napędem na 4 koła z automatem, 37 tysięcy przejechane kilometrów, nie mil, podkreślam kilometrów. Do oglądania miejscowość Skrzeszew koło Wieliszewa, koło Legionowa, na północ od Warszawy, 515 114 103, 515 114 103. Jeszcze zajrzymy do bagażnika. Kamera cofania. Tak to wygląda. Czujniki parkowania.